Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. Kochani, tego wieczoru chciałbym razem z wami przygotować się do słuchania Słowa Bożego, które Kościół daje nam na następny dzień, na piątek, w drugim tygodniu Adwentu. Wsłuchajmy się w Słowo Boże. Pochodzi ono z Ewangelii według świętego Mateusza, rozdział jedenasty, od szesnastego wersetu do dziewiętnastego. Poprośmy najpierw Matkę Bożą, aby była z nami i nas wspierała w tym przygotowywaniu się do słuchania Słowa. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Maryjo, Matko Adwentu, Matko Słowa Bożego, niewiasto posłuszna, pomóż mi otworzyć serce, zanim otworzę księgę, tak aby stało się gościnnym domem dla Słowa. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do tłumów: z kim mam porównać to pokolenie? Podobny jest do przesiadujących na rynku dzieci, które głośno przymawiają swym rówieśnikom: przygrywaliśmy wam, a nie tańczyliście. Biadaliśmy, a wy nie zawodziliście. Przyszedł bowiem Jan, nie jadł ani nie pił, a oni mówią, zły duch go opętał. Przyszedł Syn Człowieczy, je i pije, a oni mówią, oto żarłok i pijak, przyjaciel celników i grzeszników. A jednak mądrość usprawiedliwiona jest przez swe czyny. Drodzy, w pierwszym wysłuchaniu tego słowa, słowa Jezusa wydają się dosyć enigmatyczne, może nawet dla kogoś trudne do zrozumienia. Oczywiście najpierw podkreślmy, Jezus opowiada przypowieść. Ta przypowieść ma nas karmić nie tylko jutro, ale w całym naszym życiu. Pierwsze, co sobie uświadomiłem i co mocno w moim sercu aż zarezonowało, że to jest przypowieść na teraz, niezwykle aktualna. Każde słowo jest takie, niezwykle aktualne.
Otóż, żeby zrozumieć tę przypowieść, jej treść, dlaczego Jezus ją opowiada, o co mu chodzi w tej przypowieści, musimy krótko wrócić do tego, co czytamy wcześniej w Ewangelii Mateusza, do kontekstu. Otóż Jezus wcześniej mówi o Janie Chrzcicielu. Mówi o nim w słowach, można powiedzieć, niezwykle podniosłych. O, w słowach, w których, można powiedzieć dzisiejszym językiem, kanonizuje Jana Chrzciciela. To ktoś więcej niż prorok. Tak, jeśli chcecie, możecie powiedzieć, to Eliasz, który miał przyjść raz jeszcze, by przygotować nas na przyjście Mesjasza. To on. Ale jednocześnie w głosie Jezusa słyszy się rozczarowanie, słyszy się ból, cierpienie. Bo on to mówi do swojego ludu, a więc do tych wiernych Izraela, którzy czekali na Mesjasza. Czekali też na tego, który miał poprzedzić jego przyjście, by ich przygotować. I co? Jezus mówi, na kogo wyście czekali? Na kogoś, kto będzie odziany w miękkie szaty? Takich spotykacie na dworach królewskich. Tu jest też przenośnia. Czekaliście na kogoś, kto będzie was otulał miękkimi, ciepłymi słowami, was zadawalał, wprowadzał w was królewskie samopoczucie, który będzie wam mówił to, co wy chcecie usłyszeć. Nie słuchaliście El- Eliasza naszych czasów, Jana Chrzciciela, który przyszedł przypomnieć wam słowa Tory, przyszedł przypomnieć wam słowa Dekalogu, przyszedł przypomnieć wam słowo, z którym Bóg od wieków do was się zwraca. I dlatego powiedział na początku Ewangelii Mateusza w trzecim rozdziale: oto siekiera do korzenia drzewa już jest przyłożona. To drzewo to Izrael. To drzewo, o którym gdzieś w innym miejscu powie, które uschło, które już nie wydaje owocu. Jeśli takim drzewem pozostanie, nadaje się tylko do spalenia. Jezus cierpi, bo przyszedł do swojego ludu z nadzieją, że to właśnie ten lud pierwszy usłyszy słowo Boga i to słowo poniesie innym, zaniesie temu zagubionemu i wtedy i dzisiaj światu.
Ale wyście przyszli oglądać trzcinę na wietrze chwiejącą się. Bardzo mocne porównanie. Czyli przyszliście oglądać kogoś, kto będzie się chwiał, kto będzie mówił tak, aby każdego zadowolić. Jezus mówi to słowa przenośni. On się nie chwieje ani na jedną, ani na drugą stronę. Mówi prosto i jasno, tak jak moje słowo zawsze, także przez ciemności prowadzi was drogą prostą. Jezus cierpi, ponieważ nie usłuchali Jana Chrzciciela. Nie pozwolili się przygotować na spotkanie ze swoim Zbawicielem. I co się dzieje? Przychodzi Zbawiciel i Jego też nie rozpoznają. Na Jezusa także patrzą z powątpiewaniem. Wielu patrzy ze zgorszeniem. Wielu szuka możliwości, jak Go zgładzić, jak Go usunąć z własnego życia, z życia własnego społeczeństwa, bo staje się wichrzycielem, bo głosi słowa, których my nie chcemy słyszeć, bo burzy nasz porządek, który myśmy sobie ustalili. Ale pamiętajmy, te słowa Jezusa, które już teraz przechodząc do przypowieści, słyszymy w tym porównaniu, są słowami pełnymi troski, pełnymi miłosierdzia. Bo przecież Jezus przyszedł do swojego ludu, aby go zbawić. I wiedział, że ten lud jest zabłąkany. Wiedział, tu już słowa tej przypowieści, że ten lud jest jak kapryśne dzieci na rynku. I ten lud jest jak kapryśne dzieci, które nie słuchają ani Jana Chrzciciela, ani nie słuchają Jezusa, który przychodzi do nich. Co to znaczy, że są jak kapryśne dzieci? Otóż Jezus najpierw przywołuje właśnie Jana Chrzciciela. Przyszedł bowiem Jan, który nie jadł, nie pił, a oni mówią, zły duch go opętał. Ten Jan, który nie jadł, nie pił, jest obrazem pewnej surowości człowieka, który pokutuje, który pości, który przychodzi z pustyni głosić słowo Boga.
Ale pości i pokutuje nie dla samego postu i pokuty. Pości i pokutuje, bo chciał usłyszeć Słowo Boga. Tak zawsze post i pokuta były rozumiane w Kościele. Nie są celem samym w sobie. Post, pokuta mają mnie zbliżyć do Boga, do Jego Słowa. Dlatego korzystam z postu, z pokuty, aby, aby przeżył katarzis serca, bo serce jest najważniejszym organem słuchu. Serce oczyszczone, uwolnione z zatrucia, z obciążeń, potrafi usłyszeć Słowo Boga. I to był, to był ten Jan Chrzciciel. I oni go nie rozumieli. Nie rozumieli, dlaczego im tak jasno, tak wyraźnie, tak prosto. Pamiętamy go z różnych stronnic Ewangelii. Wydaje się takim gwałtownikiem Bożego Królestwa. Z taką mocą, z taką jasnością, bez kompromisów głosi Słowo Boga. I wtedy mówili, demon go opętał. W tekście jest dokładnie właśnie daimon. To jest demon, który, który zawładnął jego serce. Rozumiemy? Bóg posyła im proroka, a oni mówią, on jest opętany. Bóg posyła im świadka swojego słowa, a oni mówią, zły duch go przejął. Za chwilę Jezus powie, dlaczego. Tak mówią, tak argumentują. Bo używa drugiego porównania. Przyszedł Syn Człowieczy, je i pije. Czyli Jezus przychodzi z innym jakby stylem przesłania. Gdyby dokonać pewnego porównania między Janem Chrzcicielem i Jezusem, Jan Chrzciciel przychodzi głosić sprawiedliwość Bożą. Kim jest człowiek sprawiedliwy? Dikaios. To jest człowiek, który oddaje rację Bogu, który przyznaje zawsze rację Jego Słowu. To jest człowiek, który potrafi uchwycić się słowa Boga, potrafi oddać Bogu to, co się Bogu należy. Bogu należy się racja. Ty się nigdy nie mylisz, Ty mi zawsze mówisz prawdę, dlatego wsłuchuję się w Twoje słowo. Tego uczył Jan. Wsłuchuj się w Jego słowo, bądź sprawiedliwy. Uznaj, że Bóg przychodzi do ciebie ze słowem prawdy i życia. Także wtedy, kiedy to słowo jest dla ciebie niewygodne, trudne, ono cię zbawi, ono cię oczyszczy, ono ci da życie.
Jezus przychodzi z przesłaniem miłosierdzia, które nie wyklucza sprawiedliwości, ale które tak zbliża się do człowieka przez miłość, przez miłosierdzie, jak tylko zbliżyć się może ten, który jest źródłem miłosierdzia. Tak zbliżyć się nie mógł Jan Chrzciciel, bo on był jedynie tym, który poprzedzał tego, który jest miłosierdziem. Ale słowem, jakby ogniem wypalał to wszystko, co było zanieczyszczone, co było zanieczyszczeniem, aby ten, który jest miłosierny, mógł przyjść do nich. Przychodzi miłosierdzie. Chce przytulić każdego do siebie. Oni mówią, to żarłok i pijak. To przyjaciel celników i grzeszników. Co w tym jest bolesne dla Jezusa? I co jest, powinno być bolesne dla nas? Że oni miłosierdzie traktują jako wyrzut, jako zarzut wobec Jezusa. Taki Zbawiciel, który tuli do serca swojego wszystkich, potrafi zasiąść do stołu nie tylko z faryzeuszem, jak chociażby z faryzeuszem z Szymonem, który zaprosił go na posiłek, przyszedł do niego. Ale potrafił także przyjąć w domu faryzeusza publiczną grzesznicę, która przytuliła się do jego stóp, która łzami obmywała jego stopy, włosami je ocierała. Potrafił zasiadać do stołu i z Lewim, i z jego kolegami, a więc z celnikami, którzy byli traktowani z wielką pogardą przez synów Izraela. Można by powiedzieć, mieli rację, to byli kolaboranci, to byli ludzie, którzy wyrządzili im wiele krzywdy. I teraz patrzą, Jezus do, do nich przychodzi, zasiada z nimi do stołu, można powiedzieć, tuli ich do swojego serca. Są zgorszeni. Nie chcą takiego Boga, bo taki Bóg wydaje im się niesprawiedliwy. Wydaje im się niesprawiedliwy, ponieważ nie pozwolili nakarmić się sprawiedliwością Bożą, kiedy przyszedł Jan Chrzciciel. Wydają się, wydaje się Jezus im niesprawiedliwy, ponieważ z miłością, miłosierdziem traktuje zagubionych grzeszników. Ilu ich jest po naszych ulicach. Co więcej, każdy z nas, powiedzmy to głośno w swoim sercu, także na zewnątrz, każdy z nas jest stuprocentowym materiałem na grzesznika i na celnika. Ja się takim czuję. Każdy z nas jest i grzeszny, jest nieraz jak celnik.
Potrafię krzywdzić także innych, chociaż nie chcę. Dlatego potrzebuję Jezusa. Dlatego potrzebuję Jego miłosierdzia. Dlatego potrzebuję spotkania z Nim. Jezus cierpi, ponieważ przychodzi do wszystkich, do tych, których chce objąć. Przychodzi, pamiętajmy, tekst to mocno podkreśla, do synów Izraela. A oni się zachowują jak kapryśne dzieci. Nie przyjmują Go, odrzucają. I swoje zachowanie próbują usprawiedliwić przez oczernianie Jana Chrzciciela i oczernianie Jezusa. O jednym mówią, zły duch go opętał, o drugim o Jezusie, to żarłok i pijak. Słyszymy, jakie to ciężkie oskarżenie, jaka potwarz. A jednak Ewangelia dzisiejsza kończy się wielkim pocieszeniem, słowami wielkiej nadziei. Jezus powie, a jednak mądrość usprawiedliwiona jest przez swe czyny. O jaką mądrość chodzi? Sofia. O mądrość Bożą. Tym owocem mądrości Bożej, tym jak ona się sprawdza w czynach, są właśnie nawróceni celnicy i grzesznicy. Są nawróceni ci, którzy przez społeczeństwo traktowali byli jako ostatni, jako ludzie, którzy już nie mają szansy, którym nikt już nie wróży powrotu do życia dobrego. Okazuje się, że serce Jezusa pełne miłości i miłosierdzia leczy ich. Leczy z największych grzechów, z największej podłości. Tym chciałbym zakończyć, co usłyszałem w tych ostatnich słowach Jezusa, pełnych pocieszenia. Tylko miłość miłosierna może uleczyć dzisiejszy świat. Ale trzeba, abyśmy otworzyli się na słowa Boga, które są pełne sprawiedliwości, które głosi Jan Chrzciciel, na słowa Boga pełne miłosierdzia, które głosi Jezus. Jest Adwent. Otwórzmy się na przychodzącego Boga, który szuka miejsca w naszych sercach. W nich chce się urodzić jako Bóg pełen miłosierdzia, który jedyny jest gotowy i zdolny uleczyć nasze serca z wszelkiego grzechu i niepokoju.
Dajmy Bogu szansę. Pozwólmy Mu przyjść do nas. Niech wejdzie na nasze place i rynki, ale przede wszystkim do naszych serc. Bo jakie nasze serca, taka aura na naszych ulicach i rynkach. Prośmy, aby uzdrowił nasze serca, nasze dusze. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dobrej nocy, przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.